Ultra tani elektryczny pick-up, który ma kosztować mniej niż dwadzieścia tysięcy dolarów? Tak! Amerykański startup Slate, wspierany między innymi przez Jeffa Bezosa, pokazał właśnie swój pierwszy model Slate Truck. To nie tylko pick-up, można go łatwo przekształcić w pięcioosobowego suwa, ale to cena ma być jego największym atutem. Jak to możliwe? Auta wypuszczane są z fabryki na stalówkach i w jednym kolorze, gotowe na oklejenie winylem według własnego pomysłu. W środku zapomnijcie o wielkich ekranach i radiu. Jest uchwyt na smartfon, podstawowa klima i szyby na korbkę. Kamera cofania wyświetla obraz na małym ekranie za kierownicą. Prosto i tanio. Podstawowa wersja ma oferować około dwieście czterdzieści kilometrów zasięgu z baterii pięćdziesiąt dwa kilowatogodzin i silnik o mocy ponad dwieście koni, napędzających tylną oś. Osiągi setka w około osiem sekund, prędkość maksymalna sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Ładowność i uciąg są raczej skromne jak na pick-upa, odpowiednio sześćset pięćdziesiąt kilogramów i czterysta pięćdziesiąt kilogramów. To nie jest wół roboczy w stylu Forda F sto pięćdziesiąt. Co jednak najciekawsze, strategia Slate opiera się na pomyśle Starter Packs. Wiele elementów wyposażenia, które w innych autach są standardem, tutaj będzie dostępnych w ramach opcjonalnych, płatnych pakietów. Przewidziano różne zestawy, na przykład Commuter Pack, Adventure Pack czy Utility Pack. Dzięki temu klient płaci tylko za absolutne minimum, a resztę dobiera według potrzeb i budżetu. Produkcja ma ruszyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w U S A. Pytanie brzmi, czy klienci, zwłaszcza w U S A, zaakceptują tak ascetyczne podejście, czy super niska cena wystarczy, by przekonać do rezygnacji z wygód i bogatszego wyposażenia? Daj znać w komentarzu.